Moi drodzy, mamy to! Prokurator Dziurro El Puppo interesuje się Sławusiem. A właściwie jeszcze nie Sławusiem, ale słowami, które wypowiedział. Myślę, że więcej wam wyjaśni artykuł, ponieważ mamy go z Rzeczpospolitej o tytule
Prokuratura ściga za nieoficjalne hasło Konfederacji. Chodzi o słowa Mentzena.
Zanim sobie zaczniemy mały off-top, ja wiem, że nie powinienem, ale tutaj mamy taką wdzięczną mordkę Sławusia, którego wysypało. I teraz nie chcę tutaj jakoś się śmiać na zasadzie <laughs> ha ha, lecz dać wam radę. Jeśli was tak wysypie, to zazwyczaj jest to albo efekt złej diety, jedzenia na przykład fast foodów, jedzenia jakichś ostrych rzeczy, które wasza wątroba nie jest w stanie przetrawić, albo efekt burzy hormonalnej, na którą może odpowiedzieć tylko jedna rzecz, a mianowicie wizyta u lekarza. A zatem jeśli macie więcej niż dwadzieścia pięć lat i trądzik na twarzy, odwiedźcie lekarza, to nie boli, a wam pomoże. A teraz wracamy do tekstu.
Policja zajęła materiały ze sloganem sejmowej partii. Powód: rzekome nawoływanie do nienawiści. Korzystamy z danych, to jest podejście naukowe i w ten sposób naukowy wyszło nam pięć postulatów. Nazwałem je piątką Konfederacji i ogłaszam je światu po raz pierwszy. Nie chcemy idów, ejów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej, mówił w dwa tysiące dziewiętnastym przed wyborami europejskimi jeden z liderów tej partii, Sławomir Mentzen. Wspomniana piątka stała się nieoficjalnym hasłem Konfederacji. Dziś za jego użycie grozi więzienie.
Pamiętam, nagrywałem na ten temat i już wtedy większość ludzi traktowała to hasełko jako ee, nie. To był taki bardzo mocny konfederacki turn-off, zwłaszcza dla konfederatów, którzy siedzieli tam z przyzwyczajenia, siedzieli tam wierząc właśnie w wolny rynek, w paróweczki. Mam wrażenie, że to był taki ostatni, ostatnieńki sort tych gości, którzy zaczęli swoją przygodę od czytania Rothbarda, od czytania pozycji ekonomicznych, austriackiej szkoły ekonomii, tych wszystkich tematów, którymi kiedyś pałały się kuce, a teraz dla zwyczajnego korwinisty są jakąś dziwną abstrakcją.
Tak wynika z dochodzenia, które prowadzi policja. We wtorek weszła do wydawnictwa Freedom w Częstochowie, gdzie zabezpieczyła kubki i koszulki ze słowami nie chcemy idów, ejów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej, a także sprzęt służący do produkcji takich przedmiotów. Powód? Podejrzenie, że naruszają one artykuły kodeksu karnego zobowiązujące propagowanie aszyzmu i nawoływanie do nienawiści na tle różnic narodowościowych oraz rozpowszechnianie przedmiotów z taką symboliką. Grozi za to do dwóch lat więzienia.
Kurde lebele, jak to się złożyło, prawda?
I tutaj zapewne korwiniści zaczną stukać kopytkami. Ej, lepszy, ale to jest jakieś wydawnictwo, nie ma nic wspólnego z Mentzenem.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Bo wiecie, tak się składa, że łoscypek pachnie toż samo, a temu wydawnictwu zdarzyło się wypuścić parę książek Mentzena, między innymi Filozofię X D, której omówienie tak będzie rychło, ponieważ na trzy tysiące subskrypcji zgodnie z obietnicą. A więc to nie jest tak, że to jest jakieś tam sobie wydawnictwo, które coś tam sobie wypuściło, jakieś kubeczki, jakieś koszuleczki. <laughs> Nie, moi drodzy, to jest, przynajmniej z tego co wiemy, wydawnictwo współpracujące ze Sławomirem Mentzenem. I jeśli, jeśli ten gość stwierdzi i powie na policji, w prokuraturze, że te koszuleczki, te kubeczki i różne inne szmery i bajery zostały stworzone w oparciu o zgodę Sławomira Mentzena, to moi drodzy, doktor Mentzen może mieć nie lada problem. Zwłaszcza że w przeciwieństwie do swoich partyjnych kolegów immunitetu nie posiada, a jakakolwiek karalność może mu bardzo szybko skosić szansę w polityce. To znaczy, no, jeszcze może być tak zwaną szarą eminencją, ale umówmy się, nie każdy ma kota.
Wydawnictwo Treedom słynie ze skrajnie prawicowych publikacji. Wydało między innymi dzienniki Turnera, Andrew McDonalda, będące inspiracją do wielu krwawych za <laughs> między innymi Oklahoma City oraz Tematy niebezpieczne Dariusza Ratajczaka, czyli książkę z omówieniem poglądów rewizjonistów <laughs> Holokaustu. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Częstochowie, prokurator Tomasz Ozimek, informuje, że dochodzenie nie dotyczy jednak książek, lecz kubków i koszulek ze sloganem Konfederacji. Dochodzenie zostało wszczęte przez Komendę Miejską Policji pod koniec czerwca. Zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa złożyła instytucja samorządowa, która zajmuje się funduszami europejskimi.
Czekaj, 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 wait a minute, czy ja dobrze rozumiem, że oni wpadli przez to, <laughs> że złożyli wniosek do organizacji zajmującej się dotacjami europejskimi? Jeszcze raz, wydawnictwo o rzekomo antyeuropejskim przekazie, ponieważ jak można zinterpretować nie chcemy idów, ejów, podatków, bla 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 i Unii Europejskiej jak antyeuropejski przekaz, złożyło wniosek o hajs z Unii Europejskiej.
<laughs> I zostało pozwane przez organizację. Przypomniała mi się sytuacja, jak przestępca poszukiwany listem gończym umówił się z policjantką. <laughs> Moi drodzy, to się nie mogło udać. Kolejnym ciekawym cukiereczkiem jest wypowiedź Sławusia w artykule, który, mam wrażenie, że nie zdaje sobie do końca sprawy, w jak wielkie bagno właśnie wstąpił.
To śmieszne, komentuje Sławomir Mentzen. Jestem przekonany, że wspomniane hasło nie podpada pod kodeks karny, bo w innym przypadku siedziałbym od dawna w więzieniu. Nie spadł mi włos z głowy, więc to dość dziwne, że ktoś inny ma nalot policji z powodu tego hasła.
Panie, panowie, Sławuś nie zna prawa. Oni polecieli z artykułów propagowania aszyzmu i nawoływania do nienawiści na tle różnic narodowościowych. I uwaga, dlatego ponieważ zostali zgłoszeni. Sławuś, z tego co wiem, zgłoszony nie został. Działania policji są proste. Najpierw sprawdzają element zgłoszenia, a dopiero potem rozwijają dalsze wątki. Zapewne wszyscy się zgodzimy, że dalszym wątkiem jest sam Sławomir Mentzen, który jest głównym zainteresowanym w tej sprawie, ale najpierw naczelnym działaniem policji, a prokuratury tak naprawdę, jest zatrzymanie aktywnego propagowania, a aktywnym propagowaniem jest między innymi sprzedaż tych koszulek, kubeczków, szmerów, bajerów. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale sam Sławomir Mentzen to za bardzo w tym momencie nie gada o żadnych idach, nie gada o żadnych ejach. Zwyczajnie sobie kuca i nie szkodzi, a przynajmniej z punktu widzenia prokuratury, która się zajmuje dokładnie tą sprawą. Owszem, możemy się spodziewać w niedalekiej przyszłości zainteresowania osobą Sławomira Mentzena przez prokuratora i to jest pewne jak bum cyk cyk. Pytanie pozostaje tylko takie, czy Sławuś będzie się zasłaniał swoim chłopskorozumizmem, tak jak teraz zapytany o tę sprawę, czy rzeczywiście poszedł po rozum do głowy i zaczyna dzwonić po prawnikach. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ostatnio mam wrażenie, że ego tak mu wybiło, że rzeczywiście może myśleć, iż jest nietykalny. Ale jeśli mnie zapytacie, to wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że prokurator Sławusia odwiedzi. A wtedy, jak to powiedział pewien gościu z czerwonymi oprawkami, będzie się działo. Na sam koniec jeszcze warto wspomnieć, że konferencję w obronie w ogóle niezaprzyjaźnionego wydawnictwa przeprowadził w Sejmie poseł Grzegorz Braun, który sam ma parę książeczek wydanych właśnie tam. Czy to może oznaczać, że będzie z tego jeszcze grubsza inba?
Nie wiem, choć się domyślam.
To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli ktoś chce do mnie napisać, podesłać mi jakiś fajny temat, bądź po prostu napisać jakąś wiadomość, to mail jest dla was. Natomiast jeśli chcecie wesprzeć kanał, aby cały czas się rozwijał, aby cały czas był wzbogacany o nowe rzeczy, aby audycje pojawiały się coraz bardziej regularnie, to zapraszam was do mojego Patronite. Macie okazję dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Dziękuję Przemkowi, Hubertowi, Szabrownemu Kucykowi, Robertowi, Korinie oraz Januszowi. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie, do następnego i hej hej!